Nowy tydzień już za chwilę, dziesiątego szesnastego kwietnia. Zobaczcie, jak ten czas szybko biegnie. Za chwilę będą liście na drzewach, kwiaty, a potem to już lato i cudne po prostu myśli. Ale póki co zobaczmy, na co ten tydzień jest dobry i z czym się wstrzymać. Dobry. Obecna świadomość. Dobry jest na to, żeby być czujnym, żeby wyczuwać sytuację, wyczuwać miejsca, wyczuwać ludzi wszystkimi zmysłami. To jest tak, jakbyśmy stawiali kroki, nowe kroki na nowym podłożu i wyczuwali dokładnie wszystko. I konsystencję, temperaturę i wiatr, który temu towarzyszy, ale też um, atmosferę, która się wokół unosi. Tak więc dobrze będzie właśnie w tym tygodniu wyostrzyć się, nie być leniwym, mm, tylko wręcz przeciwnie. Wykorzystać to, że mieliśmy chwilę wytchnienia, chwilę relaksu, chwilę odetchnięcia i teraz, nie będąc leniuchami, jednak otworzyć szeroko oczy i poskładać wszystkie fakty do kupy. Okej, ale z czym się wstrzymać? Możliwe, że dostaniemy jakieś informacje albo właśnie te fakty skleją nam się na jakąś dziwną historię i już będziemy chcieli się wyrwać do tego, żeby gonić z tą wielką pomocą, z tą ręką, która gdzieś tam ma wyciągnąć kogoś, coś z jakichś nieciekawych otchłani. Nie dajcie się zwieść na te banialuki, bo czasami mogą sytuacje wyglądać kompletnie inaczej niż są w rzeczywistości. Tak więc dajcie sobie chwilę odetchnięcia i jednak uzbrojenia się w ostrość myślenia. Nie bądźcie osobami, hmm, które dadzą się zwieść na pojękiwania, za którymi tak naprawdę nie stoi fatalna sytuacja. To może być gra, to może być taki teatrzyk, który chce Was ściągnąć z dobrze już jakby bezpiecznego i dobrze usadowionego waszego miejsca. Przyszłoby mi tutaj na myśl, słuchajcie, błędne ogniki. Uważajcie właśnie na błędne ogniki, na porykiwania syren, które zawodząc w nocy mogą wołać niby śmiałków, a tak naprawdę naiwnych na manowce. Bądźmy czujni. Bądźmy czujni nie tylko w tym tygodniu i starajmy się wyciągać wnioski nie tylko z tego, co widzimy oczami, ale również co możemy dotknąć, wyczuć, posmakować. Wszystkie zmysły niech będą tutaj w gotowości. Ciekawy tydzień. No i co? Do następnego.